Trzy odcinki będą, znaczy trzy części. Bo dzwoniła Edyta, że już jest ready. Następny, kurwa. Ekodebil, kurwa. O czym ja to mówiłem? A, o tym chłopaku, co te filmy kręci. To się nazywa... Kurde. No nie pamiętam teraz. Nie pamiętam. Mógłbym sprawdzić w telefonie, ale wtedy bym znowu musiał to przerwać, więc może to powiem innym razem, ale super sprawa. Fajnie ten gość opowiada. Odważny w ogóle chłopak, nie? Naprawdę odważny. Z tego, co tak widać, to... <laughs> A czy on podróżuje i śpi tam, gdzie się uda, nie? Głównie to pod jakimś namiotem. Albo pod jakąś taką pałatką. I przemieszcza się jakimś stopem, czasami z buta. <laughs> Nie wiem, czy nie, nie, ja, czy ja bym się nie odważył na takie coś w życiu. A, a gdzie tam? Gdzie? Gdzieś tam na Syberii, jakieś niedźwiedzie. No kurwa, fajne klimaty. Ja to tak zacząłem oglądać od odcinka jakiegoś tam, powiedzmy, późniejszego. Chyba jeden czy dwa filmy obejrzałem. Ale postanowiłem to oglądać od początku. Jezu, jak się ciężko idzie pod tą górę, bo buty mi się ślizgają. Także teraz, jak już te odcinki późniejsze były właśnie na Syberii, już tam dotarł, a teraz znowu cofnąłem się do tyłu i on tam przez Gruzję do Ruski się dostał. No i w tych czasach właśnie takich wojennych pokazane jest tak samo jak tam w ruskich. To nie jest łatwo, pełno kontroli, jakieś drony czy coś, to już jest podejrzany. Trzeba mieć na wszystko dokumenty, pozwolenia, a i tak nie wiadomo, czy, czy, czy to tam kurwa te służby jakoś nie zaszkodzą, bo wiadomo, Polak, przestrzegają go i Polacy, moment, muszę to przejść. Także i tubylcy, żeby uważał, bo no jest niebezpiecznie teraz, nie? No, takich ludzi jest niebezpieczne teraz, bo no można wylądować w więzieniu za jakieś próby, nie wiem, szpiegostwa na przykład. No, może robić, kurwa, dronem z jakiś pejzaż rzeki, bo, bo takie ujęcia fajne robi właśnie tam Wołgę ostatnio kręcił, no super sprawa, kurwa, nie? W ogóle ta Rosja jest przepiękna, kurwa, nie? Przepiękna. Z takich, kurwa, jeszcze nietknięte, nietkniętych miejsc przez ludzi. W ogóle to czasami się zastanawiam, czy już chuj z tą Rosją, ale no te kraje takie właśnie tam jakieś te biedniejsze, Gruzja, Armenia, te wioski takie właśnie, że ta cywilizacja tak się jeszcze nie wgryzła mocno. Czy ci ludzie nie mają lepiej od nas? My tak dążymy do tego kurwa zachodu, my tak się cały czas podniecamy tym wszystkim. To tak naprawdę nie ma czym za bardzo. Pieniądz, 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 pieniądz. A takie wartości, takie jakieś relacje międzyludzkie są na drugim planie.
A on właśnie też jest, on do ruskich często, on zawsze dobrze po rusku gada. Mówi, że właśnie to, to, to jest przekłamanie, że my, my nie znamy ruskich, ani Rosji tak naprawdę, no bo my, nam tylko się kojarzy z, ze złym, tak? Zawsze tam w filmach, nie w filmach, no zawsze było tak, że ruskich było, Ruscy byli przedstawiani jacy ci gorsi, trzeba się ich bać, obawiać. A no to rdzeń taki jest, tak, no taka prawda, ten rdzeń. Ale cała ta reszta tych ludzi, którzy mieszkają po tych małych wioskach, są bardzo fajni, przyzwoici i pomocni ludzie. Tylko no wychowani w takim systemie i oni mają zupełnie inne wartości niż my. Kompletnie, nie? Dla nich przez te lata właśnie takiego, bo to no, ten rdzeń jak gdyby kreuje to społeczeństwo, które później tam nabiera takich różnych naleciałości, no to właśnie jest no, w takim duchu, że my tacy silni, my musimy, my, bo nam kurwa coś tam, jak nie my, to, to oni nas i tak. I oni po prostu tym nasiąkają przez te lata. Adelka, chodź na chwilę do mnie. Aduś. A ja wiadomo jak tam jest. Adelka, chodź tutaj do mnie. Tam media jakieś takie niezależne to w zasadzie nie istnieją. Nigdy chyba nie istniały. Może stój! Może tam ta epoka po tym, pomiędzy Gorbaczowem a Jelcynem, tak troszkę to było poluzowane trochę wszystko. Natomiast Władimir to wziął za ryja wszystko, złapał tych te prywatne, niedobre. Mamy tutaj pauzę, bo tu kurwa moment, jadą chuje, nikt się nie przepuści, kurwa. Chamstwo jebane, hałas. O czym ja mówiłem o tych ruskich, że ci ludzie są po prostu przez to, że tyle lat, całe pokolenia już w tym kurwa głównie siedzą. I mówię, no tam niezależnych mediów w zasadzie nie ma. A te, które, które są, no to wiadomo jak to jest, kurwa. To jest taki T V P, tylko że razy ileś tam. I nie ma odskoczni od tego, nie ma nic innego. Kiedyś chyba mówiłem, tam nawet nie ma Polsatu, kurwa. <laughs> Takiego kurwa Polsatu to tam kurwa im zawsze jest dobrze, nie? Oni są jak Maryla Rodowicz, kurwa, dogadują się z każdą władzą. Że T V N, T V N nie wspomnę. Dlatego ci ludzie mają gorzej, trochę trudniej to zrozumieć. Oczywiście w wielkich miastach jest internet i tak dalej, i tak dalej. I oni tam mają dostęp i powinni wnioski wyciągać i być może wyciągają. Być może oni są mądrzejsi. Adel, chodź tu do mnie, nie chodź tam, bo ja... Adel! Chodź do mnie, chodź. Tu chodź, chodź, chodź. Ale to wielkie miasta nie rządzą wbrew pozorom. Znaczy, <laughs> rządzą, tylko A, dobra. Reasumując, ci Ruscy w większości są fajni ludzie. Mimo że mam do nich też podejście takie negatywne i, i to też jest wykreowane po prostu przez, przez nasze z kolei media, które nam takich ruskich chcą pokazywać, jak, jak, jak teraz o tym opowiadam, czyli żeby się ich bać, że są źli, że tak dalej, tak dalej, tak dalej. Nic dobrego w nich nie widać. Natomiast ludzie jak to ludzie, są i dobrzy, i są kurwy, i, i są kurwy. Ja ostatnio, znaczy ostatnio, no wcześniej tego nie robiłem, ale zdarzyło się przeczytać książki właśnie te ruskie, wszystkie takie te Zbrodnia i kara, Bracia Karamazow, Anna Karenina. Kurwa, jaki to jest, jaki tam jest, kurwa, potencjał, w sensie, jakie tam jest, jakie tam w tych książkach jest mądrości, takich, kurwa, życiowych. To wszystko jest takie głębokie, ile to ja, te nasze, kurwa, książki, jakieś takie, kurwa, coś tam człowiek czasami w pociągu czyta na szybko, jakichś tych mrozów, nie mrozów, co to jest, kurwa, jak komiks, badziew dla debili. Tylko że to się tak czyta fajnie, a te ruskie, no jednak tam trzeba się zastanowić, tak? Refleksja przychodzi zawsze, bo no musi być refleksja. Polecam. No ta kultura ruska jest przebogata, nie? Przebogata. Aduś, tędy chodź. Chodź tutaj jeszcze nie prosto. Bo zaraz tą piłkę wypluję i, i będę musiał po nią iść. Tak się skończy. Właśnie to zrobiła, no. No tak masz. Tą piłkę niesie, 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 gdzieś ją pluwa i już jej nie chce. Dlatego polecam ten film na YouTubie. Fajne, fajne, fajne. Ja już takich filmów widziałem wiele. Różnych. Ale to jest naprawdę, kurwa, fajnie zrobione. Takie odcinki po dwadzieścia minut. Fajnie się to ogląda. Naprawdę super. W ogóle tak jeszcze gościa nie rozkminiłem, bo on tam mówi, że jest z Kambodży chyba. W ogóle też pokazuje w tych czasach właśnie, jak te, te sankcje tam w tych ruskich uderzyły, że tam tylko gotówka się liczy, tam nie możesz nic zrobić, nie? Karty jakieś takie, kurwa, wizy, nie wizy, możesz sobie w dupę wsadzić, kurwa, nic nie zrobisz. Nic, nie? To w ogóle nie działa. Te systemy w ogóle nie działają dla ludzi spoza ruskich. Oni mają swoje teraz wszystko, nie? Musieli to zastąpić jakoś, no bo ten system bankowy się od nich tam, kurwa, odciął póki co. Ale oni tego, oni to jak gdyby te sankcje uważają, że to jest dobrze, bo no bo wy nam, to my wami, chuj, nie? Tam nie było żadnej agresji, kurwa, w tych, wśród tych ludzi, bo on czasami są dyskusja, czy on mówi, że dyskusje jakieś tam o, o, o tych, o rządach, o Putinie nie można, bo oni się boją, tak? No bo wszędzie te, kurwa, te służby działają i tych podsłuchiwaczy i donosicieli to niestety jest, kurwa, na każdym kroku, więc oni się boją, boją, bo to za takie coś naprawdę można sobie narobić problemów.
Natomiast w prywatnych rozmowach ci Ruscy, no, jedni tą wojnę tłumaczą jakoś, inni jej nie rozumieją. Coraz więcej rodzin ma kogoś, kto był na wojnie i już nie wrócił, albo wrócił bez nóg, kurwa, albo w ogóle chuj wie, co się stało. To jest też dociera świadomość do tych ludzi, że jednak ta wojna to nie jest jakaś operacja wojskowa, tylko to jest wojna, kurwa, w której giną ludzie i koniec tematu, nie? Pełno jest miejsc, gdzie są zagłuszacze dronów na przykład, że nie można latać, nie ma telefonów, bo no, są takie miejsca zagrożone jakieś. Spe... Nie wiem, czy zaczynać temat, bo właśnie do samochodu idziemy, więc chyba to skończę, ale fajny film, czy fajny, fajna seria, tych odcinków jest chyba ze czterdzieści czy sześćdziesiąt, prawdę mówiąc nie wiem, ale naprawdę się to fajnie ogląda i polecam każdemu. Kończymy w takim razie i na razie.